Hejka, tu Turteł. Chyba wiecie, na czym polegają Q and A, tak? Wy da- zadajecie pytania, ja odpowiadam na pytania. Y, Pytania były brane z karty społeczności na YouTubie, chyba tam z trzydzieści pytań było, więc na większość sobie odpowiem. Nie na wszystkie, ale na większość sobie odpowiem. Pytanka miałem na telefonie, więc zaczynajmy. Ile masz już zapasowych klamek? Problem z zapasowymi klamkami jest taki, że nigdy nie będzie ich odpowiednia ilość zapasowych, bo zawsze muszę gromadzić klamki. Nie wiadomo, kiedy dziad przyjdzie i mi je popsuje. Ta akurat jest popsuta, na przykład pokazuję. Muszę jak najwięcej klamek zgromadzić. Nie pytajcie czemu, po prostu muszę. Jak oceniasz swój Discord pod względem społeczności i atmosfery? Yy, tak od pół roku jest lepiej, przyjemniej, zapraszam, w link w opisie. Można sobie pogadać o W T ku, o żółwiach i o życiu. Prawie w ogóle nie da się tam dostać bana, chociaż jak będziesz gałganem, to dostaniesz od razu kulkę. Wiadomo gdzie. Dlaczego T O G dwa to najlepszy czołg premium na swoim B R i R? T O G dwa jest jak ślimak, który, y, daje ci nieśmiertelność, ale pod względem tego, że giniesz, jak dotknie cię ślimak. T O G dwa jest taki, że jest powolny, ale jak kogoś spotka, to od razu wyparowujesz. Dlaczego jeszcze nie ma L trzy trzydzieści trzy z miotaczem ognia? Problem z miotaczami ognia w War Thunderze jest taki, że one są słabo zaprogramowane i szczerze przyjemnie byłoby zobaczyć więcej pojazdów z miotaczem ognia, jakby ten miotacz ognia zadawał jakiś sensowny damage, a nie polegał na tym, że pojazd ma pancerz, nie zadaje damage'a miotacz ognia. Pojazd nie ma pancerzu, miotacz ognia zadaje damage, bo ten miotacz ognia aktualnie w War Thunderze jest prymitywny, jeśli chodzi o zakodowanie. Nie ma sensu, żeby dawali L trzy z miotaczem ognia, chociaż zobaczyłbym, ale jeżeli by miotacz ognia by poprawili, jeżeli chodzi o kod gry. Jaki gatunek żółwia lubisz najbardziej? E, jeżeli chodzi o estetycznie, wydaje mi się, że żółwie Diamondback, di-, diamentowe żółwie są bardzo ładne, chociaż to chyba kwestia tego, jak zdjęcie mu zrobisz, to tak lepiej wygląda. Jeżeli ż-, chodzi o żółwia, którego bym chciał najbardziej, to jakbym był już stary, takim zgredem starym, to bym chciał zamieszkać w jakimś ciepłym kraju i posiadać żółwia skeluka. Nie, to, to są żółwie afrykańskie, takie skeluka z angielskiego. To są przyjemne, takie duże żółwie, bo one nawet z metr wielkości mogą mieć. Ile mam centymetrów? Ja mam sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, więc jakbym obok mnie postawiono Panzerkampfwagena jeden, to bym był wielkości całego tego czołgu. Czy mam prawo jazdy? Otóż nie. Choć, że mam dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia trzy lata, myślałem, że zrobić prawo jazdy, ale jakoś nigdy mnie nie korciło. Chociaż ja mam problemy z podejmowaniem decyzji ogólnie i dlatego tak rzadko filmy są. E, uznałem, że po jakimś czasie, że chyba jestem ostatnią osobą, która potrzebuje, d-, po-, drogi potrzebują, a też nigdy motor-, motoryzacją się nie interesowałem. W jakie gry grasz oprócz War Thunder?
Tu jest o tyle śmieszna sprawa, że jak głównie gram gry poza War Thunderem, War Thundera zostawiam sobie głównie do nagrywania filmów i streamowania, a poza nagrywaniem i streamowaniem gram głównie inne gry, a te gry to są Helldivers dwa, Stellaris, Elite Dangerous, też różne gierki, które mi się napatoczą, ale te trzy głównie gierki sobie często grywam. Jak myślisz, kiedy będzie piąta generacja samolotów? Nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą do zgadywania, kiedy będzie jakaś przyszła generacja samolotów, bo... Mm, nie wiem, po prostu mam wrażenie, że lepiej, żeby przemyśleli gameplay nowych samolotów, niż żeby dodawali je na siłę, żeby po prostu było, jak to jest z nowymi samolotami w tej grze niestety. Czy B M P jeden to najlepszy czołg? Tak. Czy legenda o dziadzie, który odciął internet, jest prawdziwa? Tak. On cały czas przychodzi i odcina internet. W sumie to on instalował internet w domu i to cała instalacja jest, więc dlatego cały czas znika ten internet. Nie wybaczę ci tego, dziadzie. Co wolisz, Lidl czy Biedronka? Szczerze, w pobliżu mojej nory mam i Lidla, i Biedronkę i mogę uczciwie ocenić oba sklepy. Lidl jest o tyle lepszy, że jest duży, są, są przestrzenniejsze te Lidle, ale irytują mnie te bramki na kasach samoobsługowych, że musisz wziąć ten paragon, zeskanować ten kod z paragonu i dopiero możesz wyjść. Ja jako osoba zapominalska zapomin- albo zapomnę ten paragon wyciągnąć z kasy, albo mi się gdzieś zapodzia. Miałem raz taką sytuację, że krzywo wziąłem ten paragon i po prostu mi wyleciał za kasę i baw się z tą bramką. A Biedronki są o tyle słabe, że one są no, paletoza. Więc szczerze, Lidl czy Biedronka to bym powiedział fifty fifty. Nie ma konkretnego wyboru jak dla mnie. Oba sklepy są podobne. PlayStation czy Xbox? Szczerze, konsole jak dla mnie współcześnie są nieopłacalne do kupowania. Jestem P C Master Race, wolę sobie P C ta kupić. Zrobisz na nim filmy, zrobisz sobie na nim streamy, nie masz, nie musisz płacić za online'a, a konsole no to co, na premierę już są przestarzałe, jeżeli chodzi o soft i jeszcze sobie za online'a musisz płacić, nic na nich nie zrobisz. Pytanie P-, PS czy Xbox, P C Master Race <laughs> i tyle. Opinia o World of Tanks. Dla mnie jest ta gra bardziej nastawiona na statystyki, na tabelki, na liczby. Gierka, gdzie tak naprawdę już patrząc na teammateów możesz ocenić, że bitwa będzie przegrana czy wygrana. Mam wrażenie, że tam meta, czy znajomość infor- meta informacji na temat gry poszła tak daleko, że ludzie grają bardziej statystykami niż faktycznie umiejętnościami, tak? Kupisz sobie czołg na ósmej erze jakiś premium, jakiegoś, nie wiem, Defendera czy Ebole i nagle już masz wygrany meczyk klanowy, tak? Według mnie ta gra jest bardziej pod statystyki. W W T K większość czołgów jest podobna i tam w W T K jest o tyle taki balans, że nie ma balansu, bo nie wiem, połowa czołgów to są Leopardy, połowa czołgów to są Abramsy czy T siedemdziesiąt dwa i tak naprawdę każdy czołg na topce jest w stanie się rozwalić nawzajem, bo balans na tym polega, że każdy czołg jest na tyle kruchy, że się one-shotują.
Tylko trzeba mieć trochę oleju w głowie, żeby zone-shotować top tierowy czołg, ale w tym jest balans, że każdy czołg jest dosyć kruchy, a w wocie, jak kojarzę, nigdy nie grałem w WoTA, ale czołgi są dosyć takie, no matematyka w tej grze jest głównie, bierze pod udział. Ile biednych dusz oddałeś ślimakowi? Szczerze wolę nie wiedzieć, ile przeze mnie osób oddało duszę ślimakowi. Jakie masz wykształcenie? Techniczne, średnie. Skończyłem technikum, napisałem maturę, z matmy miałem trzydzieści jeden procent i w sumie tyle, bo od półtorej roku jestem bezrobotny. Wcale przez to nie chodzę do psychologa. Czy nie czujesz się zmęczony, znudzony nagrywaniem treści z jednej gry przez tyle lat bez większej przerwy? Tu jest o tyle ironia z moim kanałem. To, że nagrywam War Thundera, jest dosyć dużą ironią. Nagrywając na YouTubie chciałem zrobić kanał o różnych grach, różnotreściowy, a nawet niegrowy kanał. Tylko się okazało, że coś nie stykało. Ja nawet nagrywałem Minecrafta na poziomie serwerów dla YouTuberów. Pozdrawiam strumyczkowo. Nie polecam czytania tego, jak ja wyszłem z serwera Discord to strumyczkowie. Cringe mocny. Ale na, ja nawet nagrywałem Minecrafta kiedyś, czy Half-Life, Apex Legends, P U B G. Ja chciałem nagrywać gry z różnych gier. Skończyłem nagrywanie na YouTubie, po czym nagrałem pierwszy filmik na kanale publiczny, poradnik o Witolu. I to zdobyło sto wyświetleń i wtedy zdobyłem setnego suba na YouTubie. I jakoś mi to zostało. To już będzie cztery lata, pięć lat. No i tak już czas mija. A czy jestem znudzony? Yy, tak, no chciałbym sobie coś innego ponagrywać, chociaż trochę nie mam pomysłu. Ja już mam problemy, żeby nagrywać zwykłe filmy, taką tremę dostaję od nagrywania zwykłych filmów. Nie mam kompletnie pomysłu, jak się wziąć za inny content, szczerze. Jaki jest twój ulubiony smak lodów? Ile dziennie pijesz monsterów, energolów? Ja od półtorej roku, jak rzuciłem pracę, staram się odciąć od picia energetyków. I szczerze, ja nie piję dziennie, tylko jak już wypiję raz w tygodniu energola, to już jest dobry wynik. W sensie zły wynik, zły wynik. Bo wolę nie pić energetyków, odcinam się od kawy od tych półtora roku. I no dobra, jak muszę być wobec was szczerzy, przed nagrywaniem tego Q and A wypiłem energola, ale to był pierwszy energol od dwóch tygodni, więc no staram się nie pić kofeiny. Chociaż jak ktoś nie wie, to do mnie się przylepiła mocna łatka tego, że ja piję dwa energole dziennie, ale serio, rzuciłem pracę i staram walczyć się o to, żeby nie pić energetyków, żeby później zawału serca nie mieć. Więc jestem na mocnym dosyć detoksie, pilnuję się z tymi energolami. Ile mam godzin w War Thunder? Dużo osób się pyta, ile mam godzin w War Thunder, tylko ja jestem o, o tyle specyficzną osobą, że nie chcę wiedzieć, ile mam godzin w War Thunder, nie gram w tą grę specjalnie na Steamie, bo nie chcę wiedzieć, ile straciłem czasu na jedną grę i tak ogólnie mam to z grami, że nie chcę wiedzieć. Po prostu. Ja nie jestem osobą, która chce się tym szczycić i nie chcę wiedzieć, ile straciłem czasu w grę, bo mnie to Martwi. Czy Szwecja to polski kraj? Podczas potopu szwedzkiego, no to trochę było <laughs> polski kraj. <laughs> Tylko chyba ten, tą drugą stronę, że to Polska była szwedzkim krajem. <laughs> Czy żółwie potrafią robić fikołki? K B K, A K czy A R, F N F A L czy H K G trzy? Szczerze, nie wiem, karabin to karabin. I jak nie było jakiegoś pytania waszego w Q and A typu to czy to, ten pojazd W T K czy ten pojazd W T K, to bądźcie świadom, że te wszystkie pytania pominąłem, bo nie chce mi się wybierać, nie lubię tego typu pytań. Twój szczur, czy wolałbyś psa? Ze szczurem jest o tyle spokój, że dostanie karmy, dostanie wody, dostanie kuwetę, wyjdzie na dwór i nie trzeba się nim zajmować. Co najwyżej wygonisz go z pokoju, bo mi znów za monitor wchodzi, a z psem wydałoby mi się, że trzeba by iść na dwór. To za dużo roboty. Wychodzenie na dwór. I też psy się wydają jeszcze bardziej atencyjne niż szczury, koty. W ogóle ja się trochę ps- boję psów. Czy według Ciebie powinni uzupełnić luki w działach przeciwlotniczych w niektórych drzewkach? To jest takie typu pytanie, że jedyne co możesz odpowiedzieć to tak, bo to jest takie trochę pytanie z tezą. No co powiesz? Nie, mają nie dodawać pojazdów. A i tak od pół roku, roku i tak widać, że Gaijin się trochę stara z tymi, z tymi pelotkami i faktycznie dodaje te pelotki do różnych drzewek. W przyszłej aktualizacji też zostaną dodane nowe top tierowe pelotki, więc nie wiem, no i tak to robią, tak? I tak są dodawane. Jakie masz plany na kanał? Żadne. Może kiedyś zmienię content, albo założę nowy kanał i tam zmienię content. Już nie wiem, co poza W T kiem nagrywać. Ten kanał to jest mocne hobby tak naprawdę i moje jedyne utrzymanie pieniężne, ale to szczegół. Czy brak B W P mnie dobija? Eee, tak by mieć B W P, który by pływa. Szkoda, że nie mam funduszy. Jak zrobić własną naklejkę do War Thunder? Proces zrobienia własnej naklejki do War Thunder polega na tym. Zostajesz twórcą kontentu, wbijasz dwadzieścia tysięcy średnich wyświetleń na jeden film i pytasz Gaijina: Gaijin, poproszę naklejkę, poproszę kod w sklepie. I jak słyszycie, dwadzieścia tysięcy wyświetleń to nie jest wartość, którą ja otrzymuję, więc jeszcze nie mam naklejki. Chyba w Polsce jedynym twórcą, który ma naklejkę, jest Kowal, bo Kowal ma znacznie większy kanał, pozdrawiam ogólnie. Jakbym miał dwukrotnie większe wyświetlenia per film, to bym mógł Gaijina poprosić o naklejkę, a nie mam. Też jest opcja z Twitcha, ale z Twitchem sobie dałem spokój, bo nie wiem, sam nie używam tej platformy do oglądania streamów prywatnie i tak przerzucać ludzi na Twitcha już po paru latach uznałem, że to jest walenie się głową w ścianę.
Zrobisz live, gdzie będziesz grał w same quizy widzów. Nie wiem, jak zrobicie same quizy dla mnie, to mogę porobić coś na live z tymi samymi quizami. To, to zawsze będzie content, jak są jakieś. Możecie porobić, mi wysłać na Discordzie na przykład. Czy opłaca się oddać duszę ślimakowi? Niestety, jeżeli zainstalowałeś War Thundera na kompa i włączyłeś chociaż raz tą grę, to już oddałeś ślimakowi duszę. Przykro mi, ale już za późno na takie pytania. Jak dużo zarabiasz na War Thunder? Na War Thunder nic nie zarabiam samym sobie, na YouTubie zarabiam trzysta pięćset złotych. I to jest jedyne moje fundusze, jakie mam, więc kupcie wspierającego na kanale. Tutaj macie progi. Zapraszam do wspierania tego kanału, bo już mówiłem chyba, że chodzę bez psychologa, bo nie umiem od półtorej roku zabrać się za pracę w szukanie. Zrobisz na live teledysk o żółwiach? Nie, nie będę nigdy śpiewał. Nie, nie. Nie. Kiedy jako car Turtliska zlikwidujesz ZOMO, oddasz wolność i własne... Dobra, ty wynocha, ty, ty do góry. Tutaj to pytanie się powtórzyło, więc no dam dwa pytania, ale tylko przeczytam raz. Czy będziesz organizował bitwę na Discordzie z widzami? Ja nie będę organizował bitew z widzami, ale organizuję to Division K O. Czasami przychodzą do mnie, mówią, zrób streama o tej i o tej, będziemy robić scenariusz, zaproś ludzi, nachęć ludzi. Na Discordzie jest kanał wydarzenia, eventy, scenariusze, jakoś się tak ten kanał nazywa. Czasami jak zapowiedzą jakiś event, to tam będzie informacja i wtedy też zrobię streama z tego. Ja osobiście jestem piwniczakiem, introwertykiem i jakoś nie lubię z ludźmi grać, wolę samemu sobie grać w gierki, samemu streamować, ale jak przyjdzie Division, powie mi zrób streama, to zrobię streama i będzie wtedy granie z widzami. Kiedy polskie drzewko War Thunder? Ja sobie lubię myśleć, e, będzie to wtedy, kiedy przez miesiąc nikt nie napisze nigdzie o tym, kiedy polskie drzewko. Wyobraźcie sobie, każde napisanie, kiedy polskie drzewko restartuje ten miesięczny licznik. <laughs> Ciekawe, czy to tak działa. Jaki jest twój ulubiony pojazd War Thunder? Nie wiem, F jeden, B W P, Conqueror. Jeden z tych pojazdów. I no chyba najważniejsze dla wielu osób pytanie w tym Q and A. Czy oglądałeś kiedyś Gear und Panzer? Nie.